Siemaneczko widzowie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z BlockstarPlanet, a dzisiaj mamy wakacyjne parkurki. Jesteśmy sobie na plaży w Nexusie, opalamy się, jemy arbuzika, leżymy, jest chillerka, opalamy się na słońcu. Na sam start zostawcie łapkę w górę pod tym odcinkiem, jak chcecie kolejny odcinek z parkurów. Tutaj macie listę ostatnich pięciu subskrybentów tego kanału. Jeżeli chcecie się pojawić w kolejnym odcinku, no to musicie subskrybować mój kanał, więc jak chcecie się pojawić, no to wiecie co robić. Ostatnio was poprosiłem, żebyście zbudowali parkury o nazwie Wakacyjne Mikalo. Tak mi się wydaje, tak, jest ich naprawdę całkiem sporo, więc sobie je poprzechodzimy. Ale jeszcze w ogóle B S P wprowadziło nową kolekcję klocki z klockowej zatoki. No i właśnie tu mamy nowe klocki do kupienia. Mamy ten napój kokosowy za trzy tysiące, spoko, płomień za tylko piętnaście monet? Serio? Myślałem, że to są diamenty. Może się tutaj pomylili, albo po prostu serio jest takie tanie? Dziwne. Hawajski kwiatek i drugi hawajski kwiatek, liść palmowy, o jeżowiec. Dosłownie młody jeżyk. Musimy to sprawdzić, jak to wygląda, bo jestem aż w szoku. No. W sumie no, nie są, nie są takie malutkie, ale czemu akurat piętnaście? No czy spoko, wiecie, no fajnie, że tanio, ale czy te płomienie w ogóle biją, czy, czy one nie biją? Bo ja szczerze, szczerze nie wiem, czy one są... Raczej nie, skoro są takie taniutkie, no to raczej nie mają żadnych takich mocy. Dobra, lecimy widzowie z jakimiś parkurami. Tu mamy jakąś plażę, wow, plaża, wakacje i te sprawy. Także lecimy, oczywiście miły pies mnie śledzi. Ja myślałem, że dzisiaj mnie nie będzie miły pies śledziła, ale niestety znowu to robi, widzowie. Napiszcie w komentarzach, czy już nie macie czasami jej dość. Jak macie jej dość, to, to mogę, to mogę ją usunąć ze znajomych na czas odcinka. Oczywiście. Patrzcie widzowie, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Nawet nie wiem, gdzie ona jest, nie wiem, ona jest na początku, ona ciągle ginie. Niestety, no miły pies tutaj, no nie przechodzi chyba tego parkura, albo przechodzi. Tam jest dopiero, a to, to tam se idź, ja tu sobie już przechodzę, o, jestem już prawie na mecie, także lecimy z kolejnym parkurem, bo dzisiaj mamy dużo parkurów do przejścia, a chciałbym właśnie przechodzić je dużo, żeby nie było, że, że wy tutaj robicie parkury dla mnie, a ja ich nie przechodzę, także tutaj dzisiaj postaram się ich trochę więcej przejść. Oczywiście wiadomo, że no nie wszystkie mi tutaj się pokazują, bo B S P ma jakieś swoje upodobania, aczkolwiek no te, które mi się pokazują, to postaramy się dzisiaj przejść, żeby, żeby... O kurde, co się stało? Czemu ja... Ej, e, czy ja latam? Czy ja latam? Widzowie, o co cho... Aha, dobra, ale nie wiem, czy widzieliście, ale było jakieś takie powolne opadanie. Może przez tą, przez ten, przez tą wodę, zobaczmy. A... Ej, latam! Co się stało? Nie, latam, ej, dobra. Dobra widzowie, czy to jest, jestem hakerem? Miły pies, zobacz to. Co ja się stało? <laughs> O lol, latam, siema, okej, to co polatamy. Dobra, to jest akurat dziwne. Czemu ja latam? To jest podejrzane.
Nie zgłaszajcie mnie, yy, widzowie, błagam. To, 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 to przypadek. Ja wcale nie włączyłem cheatów. To, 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 to wiecie, jakiś bóg z wodą. Dosłownie. I serio, bo jak, jak się widzowie pójdzie tutaj do tych przyspieszaczek na tym parkurze i się skoczy tak, że macie do wody, trafiacie, to powinniście... O, serio działa, latam. Oj, ktoś tutaj też lata, ja cię kręcę, ale wariaci. Witam, witam, dobra. To ja to latam do nieba. No to tam nie, tam nie skoczymy, trochę to jest za daleko już, więc pójdziemy sobie normalnym trybem. Okej, szybciutko, hop, hop, BlockstarPlanet, truskaweczki. O, napiszcie w komentarzach, czy jedliście truskawki już, yy, już te, w te lato. Napiszcie, ja jadłem, bardzo fajne, ja lubię truskaweczki, więc, więc jest git, gituwa straszna. Lecimy na kolejny kryształ, żeby jakoś tutaj uskoczyć, to może tutaj, o, ale skrótek, dobrze, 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 hop, lecimy, lecimy, do góry, do góry, do góry, do góry, nie, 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 no nie, okej, tam był kryształ, ale trudno, bo tu mamy zaraz kolejny, chyba że zginę, to jak zginę, to będzie problem. Okej, dobra, udało się, czterdzieści pięć sekund, wow, jakiś zielony, żółty mikalo, żółwik, dobra, jakiś inna odmiana mikalo. Jestem dzisiaj w ogóle na tym moim y, troszeczkę starszym skinie, bo, bo, bo w ogóle y, coś zbugowałem i zostałem drzewem na B S P. Bo jest jakiś dziwny bug, mogę wam go poka- pokazać. W sensie widziałem go gdzieś na YouTubie i chciałem sobie go sprawdzić, tego buga i, i zadziałał, także mogę wam teraz go pokazać, bo chociaż nie wiem, czy on jest jakiś mega przydatny wam, ale może się niektórym przyda. Aha, masz klucze? Nie posiadam, niestety jestem bezkluczowym ziomkiem i nie potrzebuję kluczy, bo ja sobie sam otworzę, dokładnie. Tak, ja, ja, ja nie potrzebuję kluczy, ja, ja tutaj, y, widzowie, ja sobie poradzę, oczywiście. Ja nie potrzebuję kluczy, ja jestem, ja jestem sam kluczem i sam sobie otworzę, tak, no, zobaczycie zaraz. Zobaczycie zaraz, jak tej przyjdziemy do tej, do tych bram, to popatrzcie na to, y, tutaj trik z Afryki, y, Shabadaba i jestem już w mecie, albo nie jestem. Sezamie, otwórz się, o, mam portale, ale, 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 no kurde, dobra. Pokażę wam tego trika. Jak macie te jagody takie, mm, T T T, to jak sobie je skosztujecie, to jesteście drzewami albo jakimś innym. I jeżeli chcecie mieć y, tego skina zapisanego, to wchodzicie w ja, wchodzicie w... Okej, jestem teraz tym. A jak widzimy sobie w moja Blockstar, to uwaga, jestem tym. I jeżeli sobie chcecie y, coś tutaj zrobić, to klikacie zapisz i jesteście po prostu tym skinem. Nie wiem, nie wiem, czy to się zapisuje jakkolwiek, ale, ale fajnie, że takie coś jest. Podejrzany parkour, bo jest tutaj, jest po prostu szalonie, co tu się dzieje? Ja cię kręcę, lecimy, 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 ej, aha, serio? Aha, takie proste?
Dosłownie nic mnie nie zaatakowało? Naprawdę? Wow, dobra, Tower of Hell, ale Mikalo wersja. O, tego nie było. Roblox Star Planet. Ostatnio sobie grałem w ogóle w Tower of Hell na Robloxie i przeszedłem mapę całkowicie, do końca. Wieżę do góry i mi się udało, także bardzo fajnie. Bardzo fajnie. No aha, co aha, miły pies? Jaki masz problem, miły pies? Podejrzany, jak ten, jak ta głowa. Ta głowa też jest mega podejrzana. Dokładnie. <laughs> Okej, tutaj łe, łe, nie. Mm, musimy jakoś tak spróbować. O, dokładnie. Nie! Co ja zrobiłem? No czemu moje włosy są z fioletowej lawy? Co to ma znaczyć? Halo, ja nie jestem aż taki zły, że ja tutaj każdego tutaj tego. No nie, no co wy robicie z moimi włosami ze skina? Co to ma, co to ma znaczyć? Co to jest? Co to jest? Halo, o, no, kryształ, o to lubię. Um, kryształy są jak najbardziej na plus, nie no, lodowe skoczki są najgorsze, jak istnieją, nie, no nie. Ale chociaż jest tutaj kryształ, więc... Ale czy wy to widzicie? No chyba cię pogrzało, autorze mapy, no coś ty narobił, tyle tutaj tych, no nie, no chyba, no chyba się nie, nie dogadamy, albo się dogadamy. O, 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 o nie, okej, dobra, jestem teraz tutaj, jeszcze tylko tam do góry trzeba wskoczyć. E, nie, no <laughs> chciałem tak ładnie się rozpędzić, ale mi nie wyszło, kurde. Tam się mi, mój gruby Mikalo się patrzy. Co się patrzysz? Co się gapisz? Co się, co się gapisz na moje tutaj potknięcia? Nie gap się, proszę ciebie. Naprawdę, ja sobie poradzę już bez twojej, bez twojej widoczno... Mm. Ostatnia próba, widzowie, bo już nie mamy czasu. Teraz dam radę. Hop, hop, hop. Czemu ja zginąłem? Wakacyjny Mikalo. Dobra, jakiś krótki parkour, jak to lubimy oczywiście. No i zobaczymy. O, może jakąś taką nową nazwę parkura byśmy dali. Hmm, nie wiem jaką w sumie. Nie wiem jaką now- nową nazwę parkurów byśmy dali. Lato? Nie wiem <laughs> czemu taka nazwa, nie pytajcie. Mikalo Lato. Jak chcecie jakieś parkury takie fajne zrobić, ciekawe, yy, żeby mnie przeszedł, to piszcie, nazwijcie parkury Mikalo Lato. Takie fajniutkie, króciutkie, ciekawe parkurki, mile widziane oczywiście, jak ktoś chce. Yy, ale jak mam to przejść? Halo, halo, co ja mam tu zrobić? Że trochę ciężko to przejść. No mi, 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 miłemu psu też to nie wychodzi, ale mi wyszło, dobra, a łatwo, łatwiutko. O, okej, hops, o nie, o nie, what, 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 oho, oho, what, okej, dobra, y, y. Oha, bo tu jest, oho, okej, to była drabina jako te czarne klocki, no dobra. Czemu tu nie ma lawy? To mnie niepokoi. Aha, jest lawa, ale taka dziwaczna trochę. Te, chyba to są te ruchome piaski, o których w poprzednim odcinku mówiłem, że to są, że to jest nowy klocek, a to nie jest nowy klocek. O, tu mój skin jako, jako na ścianie. Co tu jest? Co tu ktoś narobił? Co to ma znaczyć? Halo, nie jestem klaunem, tak mi się wydaje. Co to ma być? Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Miły pies.
Czemu jakie są serduszka? Aha, ja mam serduszka. Ja mam serduszka? Nie, miły pies ma serduszka. To nie do mnie te serduszka. Yy, więc, yy, no. Mm, okej. Wow, wow, ten klocek, ten mega drogi klocek. Jak ktoś ma ten klocek, to naprawdę jest mega bogaczem. Naprawdę, bo to, bo to aż wow. <laughs> Okej. Aha, teraz będą te skoczki takie, takie kryształkowe skoczki. Nie zaliczyło jej kryształa, no i łatwo z miłym psem. No niestety, miły piesek poszkodowany, nie udało się, bardzo mi przykro, naprawdę. No co ona robi? Widzicie, to miły pies oszukuje. Ona, oszu- ona jest oszustką. Co ty robisz? No chyba cię pogrzało, że chcesz tutaj oszukać system. Nie, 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 nie tędy te numery, miły pies. Nie będziesz oszukiwać. Co to ma znaczyć? Won, halo, won. Co ty robisz, miły pies? Co ty robisz? Co ty myślisz, że co? Że sobie tutaj... No niestety, bie biedny miły pies myślał, że... Myślała, że sobie poradzi. Niestety, won, tej, won z mojego parkura, miły pies. Dokładnie, jak won z kopalni, jak ludzie pisali w dwa tysiące dwudziestym roku. Dokładnie, tak. Okej, wow! Aha, po... Okej, nie wiedziałem. No co to ma być? Aha, karma, karma mnie dopadła za to, że się śmiałem z mojego psa. Przepraszam, miły pies, już nie będę się śmiać z ciebie. Obiecuję. Obiecuję, oczywiście. No, <laughs> ale czy ona dalej kombinuje, czy jednak przechodzi ten parkour? Nie wiem, nie wiem. No co robisz? No przechodź ten parkour normalnie, miły pies. Miły pies. Bądź grzecznym psem. No nie, zostałem miłym psem. Ja cię kręcę, jestem już skończony. Nie, nie wychodzę z tego parkura. Co tu się dzieje? Jestem na diamencikach. Ja cię kręcę. Dobra, miły pies, dawaj, dawaj. To chyba parkour na twój poziom, tak mi się wydaje. Tak myślę. O nie, są galaretki twoje. Chyba ich nie lubisz. Zobaczymy, miły pies. No niestety nawet sobie, no mówiłem, że to nie... O, ale ma kryształ, dobra. Wow, kokilato, witam, witam. Jaki, no, mega wyścig, witam. Ja lubię pływać, no widzę, miły pies, zostajesz miłą foką. Miła foczka albo miła rybka, dokładnie. Zmiennik, zmiennik na B S P. Tak ci radzę, mi się wydaje. Mi, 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 miła foka. <laughs> Miła foka, ja cię kręcę, widzowie. Widzowie, wbijajcie na B S P i wchodźcie na pocztę miłego psa i piszcie hej miła foka, żeby się wkurzyła. Bo mi się wydaje, że to jej się nie będzie podobać, że będziecie ją nazywać miła foka. To myślę, że tym sposobem... O co tu chodzi z tym parkurem? No czy was pogrzało? Czy was pogrzało, że ja mam... O, znowu latam, znowu latam, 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 <laughs> haha, latam, haha, Eza, łatwo, dobra. Michał tu ma jakieś wtyki normalne, ale nie mówcie nikomu, ja tutaj, ja nie oszukuję, miły pies, zobaczysz na nagraniu, zobaczysz na nagraniu, ja cię, no ja cię nie, ja nie nikogo, ja nie, patrz miły pies, widzisz mnie? Patrz, siema, siema, co tam, jak tam ci idzie, miły pies? Co, tutaj sobie latasz? No, widzisz, ale łatwo i sobie spadła. Myślała, że też będzie latać. Niestety nie, nie będzie latać. Co ty sobie myślisz?
Aha, teraz trzeba... A, tu mamy metę. Aha, no to fajnie, no to bardzo fajnie. No i mamy rekord, rekord wszechczasów, bardzo fajnie. Nie wiem, widzowie, jak to się dzieje, że mam takie jakieś lagi i normalnie latam. To jest naprawdę podejrzane. Didi, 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 Didi. Pozdrów widzów, a ja ci dam uśmiecha. Okej, pozdrowiła to masz ode mnie dla wszystkich masowy uśmiech. Wow, imprezka, ja cię kręcę. Impra, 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 wow, ale nagrody. Dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, subika, co tam chcecie. I do widzenia, widzowie. Papatki!